Siema wszystkim! Cześć moje dzieciaczki! Kurwa.
Kurwa.
Dzień dobry wszystkim, ja jestem Mati i jest ze mną Ola. Dzisiaj nie ma koguta, ponieważ kogut miał wypadek, blisko gdzieś go tam K F C złapali i mamy teraz taki dosyć duży problem. W każdym razie, jak każdy wie, najlepszym sposobem na zdobywanie subskrypcji i wyświetleń jest zrobienie filmu ze swoją dziewczyną. Dlatego ja jestem dzisiaj z moją szmulą. Cześć szmula.
Hej, szmulki.
W każdym razie, jako że moja szmula jest prosem w robieniu takich rzeczy jak makijaż,
Nie przesadzaj, bo będą spodziewać się czegoś dobrego.
jakbyście chcieli, to możecie pisać do Oli o, o makijażu, ona wam takie odpierdoli, że to będzie poezja.
Mm, mm, mm.
Natomiast dzisiaj zmusiłem moją dziewczynę do tego, żeby zrobiła mi makijaż.
Przytrzymuje mnie.
Nie dzwońcie na policję. Także do dzieła, moja szmulo, pokaż mi, co potrafisz, zrób ze mnie deskrypcji i wyślij.
Szmulkę z ciebie zrobię.
Aha, dobrze, zrób ze mnie szmulkę, proszę bardzo. Ja nie używam kremów, ponieważ jak się używa kremy i to jest...
Dobra!
Czy to jest ziaja? Co to jest?
Podkład, żeby zakryć wszystko, co masz na buzi.
Wy... Po co jest podkład? Zajebiście, aż taki brzydki jestem? Co ty mi robisz z twarzą? Ła, nie w oko, kurwa!
Jezu. Na szyję. Pamiętajcie, żeby dać na szyję.
Nie zapomnijcie szyi, bo będziecie wyglądać, jakbyście mieli tonę tapety na twarzy, a na szyi będziecie mieli inny kolor.
Kiedy nie umiesz dobrać podkładu, hashtag.
Nie, nie żeby większość tych pań z telewizji tak wyglądały czy coś.
Serio?
Nie wiem, nie oglądam telewizji.
No to chuj.
<laughs> Ła!
To jest korektor. Rozjaśniam ci miejsca na twarzy, które zazwyczaj są jaśniejsze niż reszta. Czytaj, nie pada na nie cień.
Dobrze wyglądam?
W ogóle tracę na ciebie kosmetyki, to jest smutne. Kaca?
Za pieniądze z YouTube'a ci kupimy nowy, dobra? Więc o, oglądajcie reklamy.
<laughs>
A w ogóle weź pierdolnij subskrypcję, człowieku, pa!
Jezus Maria.
Tu masz subskrypcję, robisz pa! Dzwoneczka też daj. A jak chcecie, żeby Ola była na moim kanale, bo to wcale nie tak, że ją wykorzystuję do tego, żeby...
Nie płaci mi jakby co.
Czy chcecie, żeby Ola dostała nowe kosmetyki, czy nie? Jestem już piękna?
Jesteś najpiękniejsza. Boże, znowu tak robisz.
Znowu pierwszy raz mi robisz make-up.
<laughs> Nie, bo moja przyjaciółka tak robi.
<laughs> Czy ty właśnie zdradziłaś nasz sekret, że codziennie mi robisz makijaż?
Mhm. Więc, że masz coś.
Co jest?
<laughs> Co dalej?
No ja nie mam pojęcia, to ty tutaj jesteś mistrzem.
O kurde.
Ue, mam, mam.
Ja zrobię, jak robią te beauty, beauty kanały. Takie o. <laughs> Dobrze, teraz zrób takie rybką. Rybkę zrób.
Czemu?
Bo wtedy widzę twoje kości policzkowe. Chowamy te wielkie czoło.
Jakie wielkie czoło? Nie wiem, moje czoło jest ok. Zajmuje tylko trzy czwarte powierzchni mojej głowy.
Tak jak powinno być. Co? <laughs>
<laughs> Muszę ci powiedzieć, że nie czuję się, jakbym w ogóle cokolwiek miał na twarzy. Damn. Damn. To dlatego dziewczyny się malują.
Nie tylko dziewczyny się maluje.
That's pretty gay.
Gay.
O, jak się nazywał ten koleś, co jest? To, to te...
James Charles?
O właśnie. <laughs> Damn. Co jest?
Highlight.
Wal. Wal powiedziałem. No pierdolnij mnie tym. <laughs> Co ty robisz?
Powiększam ci usta.
A, witamy w nowym świetle.
Hello! A co masz? Thick eyebrows.
Man!
Uspokój się. Ej, ej. Halo, policja. On nie gryzie.
Po co się rysuje drzwi? Yy, drzwi?
Drzwi.
<laughs>
<laughs> Po co się rysuje drzwi? Hmm, no jak ktoś nie ma brwi.
To rysuje drzwi.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, nie. Nie prezentuj tych okropnych brwi jeszcze.
Co, co ty teraz robisz?
Poprawiam, żeby były równe.
Co poprawiam? Czym ty mnie malujesz?
Korektorem.
Dlaczego taki korektor?
Jaki?
Ten, ten. Po co on jest?
Bo ja taki mam.
No, także jakbyście się chcieli czegoś z Olą nauczyć, to się nie nauczycie, bo Ola wam po prostu nie powie.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, masz do poprawiania brwi, to popraw. Nie interesuj się, jak to działa. Nie interesuj się.
Kontury muszą być proste, bo jak nie, to wygląda no dosyć nieatrakcyjnie, no.
Ja jestem piękna.
Jesteś. Każda kobieta bez makijażu jest piękna. Oprócz Gochy. Nie! Kocham cię, kocham. <laughs> Moja żona.
A co mam fajnego na twarzy?
Wszystko.
Ale masz fajnego pryszcza na twarzy. Uf, nazwałaś go już?
Twoje... To jest Krzysiu.
A ten drugi?
Który?
No nie wiem, masz ich z trzydzieści.
Excuse me.
<laughs> Te, teraz nie widać, bo masz tapetę.
Nieprawda. Wow.
<laughs>
Nie gadam z tobą. Biorę twoją kasę i spierdalam za granicę. O.
Myślisz, że powinienem zrobić Tindera dla gejów?
A, to się nazywa Grindr.
Jest coś takiego?
Tak.
Ale no to wiesz.
<laughs> Yy, z YouTube'a.
Mam już pomysł na kolejny film. Udaję homoseksualistę.
To jest problematyczne, Mateusz.
Czemu tak oficjalnie?
<laughs> Jaki, jaki czujesz, że tak powiem, klimat?
<laughs> Czuję jakieś Hawaje, coś w tym stylu, jakiś yy, yy, błękitny. Uuu, patrzcie na to, damn!
Jezus Maria, no i spadła z trzydzieści razy. To jest jakiś getto w ogóle.
Damn! Patrzcie, jaka rozjebana. <laughs> No ja na przykład czuję, mówię ci, że jakiś błękit, jakiś coś w tym stylu.
To jest zielony.
To jest turkusowy.
Co? Turkusowy kiedyś widziałeś?
Znaczy, nie.
Co?
Nic.
<laughs>
Panikuję. <laughs> Ty tak codziennie się łaskoczysz po oku?
No.
Ja pienię.
<laughs> Co? Zdecydowanie mi się wydaje, że przesadzasz.
Słuchaj, synek, nie mów...
Jak to ta piosenka leciała?
Masz tu na spróbunek, synek.
<laughs>
<laughs> Nie przeszkadzaj tu robić make-upu, synek. Zaraz będzie młyn, synek. W ogóle weź do, w ogóle weź do.
Myślałeś kiedyś nad karierą wokalną?
I już to robię.
Budżet naginam jak sam Rockefeller, dlatego za nuty nie płacę. Pobieram jak wilza, zdobyć się czaję laski, nie słychać już żadnych tu słów. Pozycja hierarchii niczym samiec alfa, gwarancja na sukces i znów.
A tak jak już gadamy o premium, to możecie sobie kupić taką fajną koszulkę.
Jezu, striptease!
Upsiks, możecie sobie kupić taką fajną koszulkę na shop kropka premiumwear kropka p l. Nie, czekaj, jak to było?
Nie ufałabym ci.
To dobrze, bo ja też sobie nie ufam. Never trust yourself.
Dostałam taką radę, że trzeba na końcu trzymać pędzel. Wtedy używasz mniej siły.
Słyszeliście, kurwa, uczcie się. Piwniczaki siedzą przed, przed tym komputerem i nic nie robią. Make-up byście sobie, kurwa, zrobili.
<laughs> Zaciskaj ust, ust oczu. Sorry, usta mi się z oczami pomyliły. To jest tego.
No, prawie to samo, też się otwierają.
<laughs> Też się wkłada jedzenie.
<laughs> Czekaj, co? <laughs>
<laughs> Damn, she a queen. <laughs>
You so fucking precious when you smile.
You're so fucking...
<laughs> Widziałam, że tak będzie. Płaczesz już, czy jeszcze nie? You're doing great, sweetie.
Blink, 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 blink. Ty w ogóle się skapnąłem, że okno jest cały czas otwarte i słychać z tyłu. Nie, nie. Sorry, sorry. Czy ja się w ogóle zmieniłem? Napiszcie w komentarzu.
Bo ja też kurek... Wow.
Czuję się, jakbym się zlał na oczach.
Bo to nie działa, może bardziej jakby się popłakał czy coś.
Tylko ja sikam z oczu?
Oj.
Myślę, że mama mi zawsze mówiła, że to normalne, ale z drugiej strony mama sika z czołem.
<laughs> Jakie głupie.
<laughs> Ola, otwórz kanał z make-upem. Ola, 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 Ola.
Nie.
Śliczna jestem.
Piękna, zawsze mi się podobałaś.
<laughs>
<laughs>
Oh my god, co to jest, kurwa?
Będę cię torturować. Którą byś chciała maskarę?
Wszystko.
Byś chciała? <laughs> Którą byś chciała maskarę? <laughs> Już się zaczęłam przyzwyczajać.
A jaka jest różnica między nimi?
Ta jest dobra. <laughs> Te, te dwie są Och, jak na jebie, powąchaj.
O! Jazda!
Nie! Nie patrz do góry.
To po co w ogóle się malować, jeżeli nie można patrzeć do góry?
Można, tylko nie, jak jest mokre. Spójrz do góry. Nie patrz do góry, potem spójrz do góry.
Weź ty się zdecyduj.
<laughs> Spójrz do góry. Przerwa. <laughs> Zrobić to trzeba częściami.
Czy ja wyglądam jak żart?
Nie, właśnie.
Am I a joke to you?
Wyglądasz nawet ładnie i to jest dziwne. Kochanie, możesz sobie wybrać szminką, jaką chcesz.
Jak myślicie, którą wybrać? Napiszcie w komentarzu już teraz.
<laughs>
To na pewno wybiorę.
No.
Jak mam być sexy, to musi być czerwony.
Czerwona. Musisz po francusku mówić.
Oh, oui, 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 le baguette.
Rasistowskie. Dlaczego ty się ruszasz w ogóle jeszcze? Dlaczego ty oddychasz w ogóle w robocie? <laughs> To lepiej nie będzie, no co za dużo gadać. Wyglądasz jak ta lalka, co się ją usuwa. <laughs> Kurde, wyglądasz ładnie, co?
Co jest? Czemu ja tak sexy wyglądam? <laughs>
Wiem.
Ale obejrzyjcie reklamy, co?
Ja zawsze oglądam.
Widzicie? Bierzcie przykład z Oli, jak wyglądam.
Be like me. Pięknie. Jezu, wyglądasz ładnie. To jest dziwne, przestań. Wyglądasz to jak ja. <laughs> She's pretty.
Także dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że jestem ładny. Jak chcecie więcej filmów z Olą, to y, napiszcie jej, że jest szmulą. Chcesz coś jeszcze dodać na sam koniec? Dwa lajki.
Pozdrawiam mamę i tatę, była w telewizji.
Dwa lajki w... Co?
<laughs>
<laughs> Dwa lajki w górę i, i nagramy kolejny odcinek z Menela.
Ty mnie pomalujesz.
Pomaluję Olę.
<laughs>
Cześć, to było na tyle. Na razie, cześć!
Premium, premium, tak bardzo jestem premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.